Cześć, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Stanish i zapraszam was na pierwszy odcinek z zamkniętej bety Battlefield Hardline, które premierę będzie miało w październiku, jeśli się nie mylę. Czekamy teraz, aż wczyta nam się mapka. Korzystając z tego, że jakimś cudem dostałem akces do zamkniętej bety, znaczy cudem. Dostaniecie link w opisie, będziecie mogli sami się zarejestrować, może i wy dostąpicie do szczytu, no może za dużo powiedziane, po prostu możecie, może dopiszę wam szczęście i też zagracie sobie w betę. Ja przetestowałem, zagrałem raz jedną, e, że tak powiem, e, potyczkę, żeby sprawdzić, jak to wygląda. A teraz już chcę się z wami podzielić resztą, czyli przedstawić wam klasy, które pewnie znacie z Battlefield trzy cztery. E, przedstawić wam, jak, jak wygląda system e, upgrade'u broni, ewentualnie swojej postaci, no i na czym polegają e, poszczególne, poszczególne tryby, a są na razie, nie wiadomo, czy będzie ich więcej, są dwa. I już mamy pierwszy ekranik. Dzisiaj na początek zagramy sobie operatorem. Mam kupioną broń G sześć, G trzydzieści sześć C i tutaj zipline, który postaramy się przetestować. No i na razie nie mam tego za wiele. Jesteśmy w trybie Blood Money, co oznacza, że po prostu każdy z nas, czyli i my kontra przeciwnicy, zabieramy sobie pieniądze z Money Pile albo z Enemy Vault, czyli albo z ich vana, albo z ogólnego stasu zabieramy sobie pieniądze. No i przenosimy do naszego vana. Okej. Trochę nam to zajęło, żeby trochę podbiec. Na razie nie miałem żadnego transportu, ale zapewniam was, że jest tego dużo. Mamy oczywiście możliwość podniesienia blokady, żeby żaden z przeciwników nie mógł tędy wjechać. Oczywiście polega to nie tylko na atakowaniu przeciwnika, ale również na obronie własnego, własnego vana. Wiele się nie zmieniło, levele są pokazywane przy takich małych znaczkach, które kojarzą się z kartą. Możemy rozbijać szybki takimi oto sprytnymi zamachami. I okej, nie obiecuję wam, że będę tutaj grał jakieś nie wiadomo jakie skillsy pokazywał, no bo niestety jak skupiam się na gadaniu, to słabo wychodzi mi z grą. No ale główny cel na dziś to pokazanie wam tego, na czym polega, na czym polega tryb, na czym polega gra. Na razie padamy na glebę, podchodzimy do stosu i trzymając E zbieramy hajs z ogólnego stosu i możemy przenieść tam maksymalnie chyba czterysta tysięcy. Na razie mamy sto, dwieście, zaraz peknie. I czterysta, może się uda. Ktoś nas tu chyba próbuje zajść. Mamy czterysta tysięcy i dzidujemy teraz. Jak najdalej, jak najdalej, żeby zanieść hajs do swojego stosu. Mam nadzieję, że nam się to uda, że nikt nie będzie nam strzelał brzydko w plecy. Pójdziemy tędy. Warto jest... Powiem wam, że warto jest znać mapę, naprawdę to pomaga. Okej, tu ktoś był i dostarczyliśmy hajs, pomogliśmy, dostaliśmy za to jakiś tam... E, już nie będę jak to się nazywało. No oczywiście, no ja tutaj na razie nie mam z kim za bardzo grać grupowo, bo nas, jakoś nie widzę nikogo, żadnego przyjaciela. Obiecałem, że przetestujemy sobie zipline'a. Spróbujemy, jeśli nikt nas nie zestrzeli, to spróbujemy. A czy stąd da radę? O, tam da radę. Okej, mamy coś takiego. I używamy tego, żeby przenieść się z powierzchni, która jest wyżej do powierzchni niżej, tylko taka moja rada. Nie... O, przestraszyłem się swojego ziomka. Dobra. E, nie... Nie montujcie tego zipline'a wysoko nad ziemią, bo skończy się to śmiercią, a ewentualnie wystarczy, że ktoś was strzeli i sam upadek będzie bardzo bolesny. Walimy do gościa, padł. Chyba tak, podnosimy jego hajs. Widzicie, i można też podnieść hajs przeciwnika. Ktoś do nas wali, ktoś do nas wali, już nie. Dobra, biegniemy tu na dół, nie wiem co tu jest i gdzie ja biegnę, ale mam nadzieję, że mnie tu nikt brzydko nie będzie próbował zabić. Okej, tu dołem trochę ryzykowne. Trochę ryzykowne, ale spróbujemy. Bo zawsze ktoś może nas zestrzelić z okna wyżej, no ale dobra. Okej. Jest coraz lepiej. Wow! Ale przeciwnicy nam tutaj usiedli. Fuck. Dobra. Zrobimy ich trochę w konia. Biegniemy na górę. Może spróbujemy znaleźć jakieś schody, żeby zejść na dół. Czy nie ma tutaj takowych? Dobra, zejdziemy trochę od dupy strony.
Ale ich zrobiłem chyba w konia. Dobra, oddałem to, zbieramy jeszcze to. I oddajemy. Super, dobra. Nabiliśmy trochę. Dobra, zabił nas ktoś. E, nie zauważyłem go, ale próbuje nam zakosić hajs, więc trzeba tu trochę postawić teraz e, na, na obronę i może w końcu będzie jakaś okazja, żeby wam pokazać. Okej, wsiadamy sobie tu do gościa i mamy nowość w tej grze, czyli no dawaj ziomek, ziomek, naucz się jeździć. Okej. Widzę, że wszystko pod kontrolą. No, skończyła się rozgrywka, dobra. E, zaraz przejdziemy do następnej, żebym mógł wam pokazać te wozy. No to jest nowość w tej grze, czyli możemy jeździć samochodami takimi zwykłymi, tudzież motocyklami. No i okej, mamy to, co było w normalnym Battlefieldzie czwórce, czyli scoreboard. E, tutaj możemy sobie sprawdzić, za co dostaliśmy expa. Ten exp chyba jest taki symboliczny, bo na razie nie odkryłem, żeby dawał jakieś specjalne bonusy. Tutaj zobaczymy, co nam ile dało, to, że byliśmy operatorem, G trzydzieści sześć C i tak dalej, i tak dalej. I mamy coś takiego jak overview, czyli e, jakieś tutaj nasze staty. Kill death ratio i tak dalej, i tak dalej. I kim byliśmy, ile za to dostaliśmy, ile wygraliśmy, ile przegraliśmy i tak dalej. I czekamy na następną rundę, w której pewnie tym razem będziemy gliniarzami. Okej, moi drodzy, no i mamy... Jest tu jeszcze jedno wolne? Okej. E, zaczynamy teraz jako policjanci. Wchrzaniłem się na wieżyczkę w, właśnie w jednym z opancerzonych wozów, wozów, który prowadzi jeden Mapko dwa tysiące jeden. Na razie trochę nieudolnie. Ale my spróbujemy coś tutaj ustrzelić z tego wozu. Próbuję walić, a na razie nie widzę przeciwnika. Widzę, że od razu ostro raszujemy. Dobra, jest spoko. Gdzie mam strzelać? Nie widzę. Nie widzę, jest tu ktoś? Widzę, że mój ziomek słabo coś kieruje. No ale okej. Okej, dobra. Trochę zostawił mnie. I poszedł, więc ja idę za nim. Okej, moi drodzy, no pokazu-, pokazałem wam trochę tym, jak się gra tym operatorem, bo tak jest nazwany w tej grze. I będę zamieszczał takie odcinki. Jak on trzyma kierownicę? Nie tak się trzyma. No ale dobra, nie będę się pruł. E, dobra, wracając do myśli przewodniej. Będę wam... E, zrobię parę odcinków i na każdym z odcinków pokażę wam inną klasę postaci, a w następnym, e, odcinku ogólnie Ale przyjechałem typa! Widzieliście to? To musieliście... To musiało się nagrać. Dobra, gdzie jest Money Pile? Tu jest, dobra. Eee, wracając. Się gubię trochę. Chodzi o to, że będę wam pokazywał, to będą na razie cztery odcinki z różnymi klasami, no i różne tryby. W zależności od tego, jak tam będę miał ochotę. Teraz jest Blood Money, więc możliwe, że następnym... Aaaa! Możliwe, że następnym trybem będzie ten heist, ten drugi, żeby pokazywał wam już wszyściutko i będę się starał to robić w różnych maszynach. Postaram się dorwać też jakiś helikopter, a na razie y, to chyba byłoby na tyle. Jeszcze może trochę pokażę wam rozgrywki, małe uryweczki i będziemy się żegnać. Kitramy, bierzemy to. Zapomniałbym wam wspomnieć o jednej ważnej rzeczy. Gra kończy się albo po upływie piętnastu szesnastu minut, które są pokazane w rogu ekranu, lub jeśli pierwsza drużyna, któraś z drużyn jako pierwsza zdobędzie, przeniesie pięć milionów zielonych. Że to jest dość ważne, trzeba o tym pamiętać.
Zipline is up.
Okej. Okay. Spróbujemy sobie teraz poskakać po dachach, pobawić się trochę w Assassin's Creed'a, tym ziplinem. To też będę starał się używać różnych broni, różnych, e, że tak powiem, atrybutów dostępnych, żeby pokazać wam jak najwięcej. I zaraz spróbujemy sobie zejść na dół. Tylko jak my to zrobimy? Mamy spadochronik. I w ten sposób kończy się nasza gra. Oczywiście słabe e, staty, ale ważne, że myślę, że pokazałem to, co miałem pokazać. I okej, to był pierwszy odcinek. Jeśli wam się podobało, chcecie więcej, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie znajomym. I do usłyszenia już niedługo. Myślę, że zagramy sobie inną klasą. Może szturmowcem, który chyba gra mi się najlepiej nawet w Battlefieldzie cztery. No, ale zobaczymy, nie chcę nic obiecywać. Na razie dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!